Witam serdecznie na moim podcaście, to ja, Marcin Pracki, i zamierzam w dalszym ciągu mówić o tym, co zrobić, żeby było lekko, łatwo i przyjemnie. Dopiero co przeczytałem wpis na naszej grupie Transurfing. Kiedyś to się nazywało Transurfing Ezoteryka Użytkowa, teraz to jest Transurfing TECHNOLOGIA CELU. Bo jak to się nazywało Ezoteryka Użytkowa, to wszyscy widzieli tę ezoterykę, a nie widzieli transurfingu i wszelkiej maści ezoterycy z wszelkiej maści ezobełkotem przychodzili na tę grupę i propagowali różne dziwne rzeczy. Teraz to się nazywa Transurfing TECHNOLOGIA CELU, ale też nie jesteśmy w stanie uniknąć tego typu rzeczy. Pułapki umysłu. Pułapki umysłu polegają na tym, że umysł staje się protezą duszy. To znaczy, jeżeli nie słyszymy tego, co ma nam do powiedzenia dusza, to włącza się umysł i umysł nam podpowiada, co jest naszym celem, czego chcemy, co powinno być, jakie są nasze pragnienia i w ogóle. Tymczasem tak w środku, w człowieku, w duszy możemy chcieć całkiem czegoś innego, tylko nie słyszymy tej duszy. Umysł bardzo dziwnie ostatnio działa, bo tak, każdy z nas chyba z dzieciństwa wyniósł mnóstwo różnych bzdurnych przekonań, które przeszkadzają nam teraz w życiu i w osiąganiu celów. Takie najprostsze, jak mówi się o nich, że to są mądrości narodu. Prawdopodobnie przysłowia są mądrością narodu, którego nie stać na prawdziwą mądrość, bo bez pracy nie ma kołaczy. Czyli musisz się upocić, musisz się utrudzić. Jeżeli coś przychodzi łatwo, to nie powinieneś tego doceniać, bo prawdopodobnie ci się nie należy, bo się nie napracowałeś. Bzdurny program, bzdurne przekonanie, prawda? Przeszkadzające wręcz w osiąganiu celów. Czy mówi się o tym, że siedź w kącie, a znajdą cię, czyli po prostu spokojnie, powolutku rób swoje, a zostaniesz doceniony. Wcale nie. Tak nie jest. Dodatkowo jeszcze inni mówią, że nie wolno mówić o sobie dobrze, trzeba umniejszać swoje zalety, swoje umiejętności. Jeżeli wiesz doskonale, że coś umiesz i robisz dobrze, ale ktoś cię zapyta, to musisz odpowiedzieć, no tak, tak, może staram się, może umiem. No i a co w takim razie osiągniesz w życiu, jeżeli będziesz umniejszać swoje umiejętności, kłamiąc, bo wiesz, myślisz o sobie inaczej niż mówisz. Siedź w kącie, a znajdą cię. Czy przekonanie, że kobieta jest maszyną do rodzenia dzieci i klepania schabowego dla męża.
Wynika z tego, że jeżeli pani nie chce mieć dzieci, to nie jest prawdziwą kobietą. No to wszystko są takie bzdury, które mam nadzieję powolutku już zaczynamy odkrywać jako właśnie takie. I te przekonania, które ciągną się z dzieciństwa, coraz mniej mają na nas wpływ. Ale dochodzi do tego, że nie dość, że trzeba odwrócić uwagę od błędnych przekonań i zastąpić je właściwymi, to jeszcze ci, którzy mają nam pomóc albo mienią się tymi pomocnikami, władują nas na takie bomby, na takie miny, które z wielkim powodzeniem mogą konkurować z tymi głupimi przysłowiami będącymi mądrościami narodowymi. Mówię o tym, że tak, wchodzę na stronę, która ma pomagać mi w rozwoju, ma ułatwiać mi życie. Podkreślam, ułatwiać życie. Już nie wspominam, że na grupę transurfingową, bo zasadniczą zaletą transurfingu jest to, że ma być lekko, łatwo i przyjemnie. Podstawą transurfingu jest to, że idziemy na łatwiznę. Chcemy, żeby było łatwiej, a nie trudniej. A tu ci na takiej grupie ktoś właduje w języku ezobełkotu oczywiście, czyli musi to brzmieć mądrze, wzniośle, muszą być użyte odpowiednie słowa. I tak ubrana bzdura zaczyna brzmieć jak coś atrakcyjnego. I teraz my sobie to ładujemy do głowy i utrudniamy sobie życie. I tu mam przykład. Dzisiaj po prostu byłem w szoku wręcz. Już wam przeczytam, co nam ktoś napisał na naszej grupie transurfingowej. Słuchajcie, po prostu szał. Ziemia to szkoła, gdzie możesz opanować manipulowanie energią. Wiele innych planet ma łatwiejsze kursy nauki. Nauczanie na naszej planecie jest najtrudniejsze we wszechświecie. I tylko najodważniejsze dusze zgłaszają się do tego zadania. Boże i wszyscy święci, którzy istnieją i którzy nie istnieją. Czy wy to słyszeliście? Więc po pierwsze, nasze dusze wybrały sobie Ziemię, żeby nauczyć się manipulowania energią. Manipulowania energią. Nie wykorzystywania energii, żeby nam było dobrze i łatwo. No gdzież? Dlaczego dobrze i łatwo, skoro nasze dusze wybrały sobie, mogły wybrać podobno różne inne planety, na których robi się to łatwiej, a one sobie wybrały te, gdzie jest trudno.
Czyli tak, no głupie, durne są te dusze nasze. Widzicie, jak jednym pociągnięciem ezobełkotu robi się z nas wszystkich idiotów. Jesteśmy idiotami, bo nasze dusze są idiotkami. To są wariatki, które mogły mieć łatwo, a wybrały sobie trudno. No debile, nie? Słuchajcie, mam dobrą nowinę. Wszyscy jesteśmy debilami. Bo mogliśmy mieć łatwiej, wybraliśmy trudniej. Wiecie, co to jest? To jest taki program, który ma ci powiedzieć, nie dziw się, że sobie marnujesz życie. Nie dziw się, że nic ci się nie udaje. Nie martw się, że jesteś biedny, chory, brzydki i niekochany. Twoja dusza sobie tak wybrała. Ty jesteś wielki, wspaniały i unikalny, bo mogłeś pójść na łatwiznę, a wolałeś być biedny, brzydki, chory, ubogi i niekochany. To dobrze, ciesz się. To jest taki program. To jest tak, jak malutkiemu dziecku. Mamusia mówi, jedz kaszkę, a Jasiu nie chce jeść kaszki, ale Jasiu chce być kosmonautą w przyszłości. To jest taka specjalna kaszka dla kosmonautów, jej nie dają byle komu. I Jasiu je. I nam się teraz daje taką kaszkę. Mówi, słuchaj, to nie jest tak, że coś ci się nie powodzi, że się nie udaje, że nie osiągasz celów. Nie, ty jesteś po prostu super fajny. Bo ty nie chcesz, ty z góry nie chciałeś, żeby ci się udawało. Ty mogłeś być taki jak inni, mogłeś pójść na łatwiznę, mogłeś się wybrać na taką planetę, gdzie łatwiej się uczy tych energii, ale ty wybrałeś właśnie te. Więc ty nie masz źle w życiu, ty jesteś po prostu taki unikalny i fajny, fajniejszy niż inne dusze. To jest po prostu szok. I to robią ludzie, którzy twierdzą, że nam poprawiają, że robią nam lepiej. I teraz z takim przekonaniem będziemy się dziwić, że mamy pod górkę. I to jeszcze ktoś nam to władował na stronie transurfingu. Podejrzewam, że nie przeczytał ani dwóch literek transurfingu, a książki są dostępne i za bardzo niewielkie pieniądze, jak sądzę. Ale ktoś włazi na stronę transurfingu i opowiada nam takie pierdoły. Transurfing mówi, idź na łatwiznę, wybieraj najłatwiejsze wyjście. W nurcie wariantów są najłatwiejsze, najlżejsze wyjścia. Najłatwiejszą, najfajniejszą drogą masz dotrzeć do celu. Ma być fajnie. A tu ci ktoś mówi, nie, nie ma być fajnie, bo jak jest fajnie, to jesteś plebsem, to masz duszę byle jaką. Twoja dusza jest fajna wtedy, jeżeli lubi, żeby było trudno. Widzicie? To są pułapki umysłu. Władny papierek od cukierka opakowuje się za przeproszeniem bardzo nieprzyjemne, brzydkie rzeczy, które szkodzą człowiekowi. Mamy truciznę w ładnym papierku. I jestem przekonany, że ten, kto tam to wstawia, nie ma pojęcia nawet o tym, że szkodzi innym. Jemu się wydaje, że nam poprawia humor. I najlepiej, że robią to ludzie, którzy mówią, że ego jest złe. Ego jest bardzo złe. A przepraszam, a na kogo oddziałuje taki tekst? Jesteś lepszy od innych dusz. Twoja dusza jest fajniejsza, jest odważniejsza, jest bardziej wymagająca. Inni to sobie biorą, żeby było łatwo, a ty masz. Ty jesteś dopiero. To nie jest głaskanie ego i to takie głaskanie za przeproszeniem pod siusiu. Uważajcie, bardzo proszę, jeżeli chcecie, żeby rzeczywiście, tak jak w transurfingu mówimy, było lekko, fajnie i przyjemnie, uważajcie na tego typu ładnie ujęte bzdury. I nie bójcie się być krytyczni i kwestionować, bo to, że ktoś na ładnym obrazku i na ładnym tle, ładnymi literkami i ładnymi słowami napisał bzdurę, nie oznacza, że to przestaje być bzdura. I to, że to się znajduje na stronie albo na grupie, która ma służyć uprawianiu fajnego życia, też nie znaczy, że to musi być godne uwagi i potrzebne. Niech to sobie tam wisi, niech ludzie dyskutują, niech zobaczą, może autor też przemyśli i spojrzy na to, co propaguje w sposób krytyczny. Chcę, żebyśmy zapamiętali właśnie to jedno. To, że coś jest napisane ładnie, nie znaczy, że musi być mądre. Bądźmy krytyczni, pytajmy swojej duszy, czy to jest zgodne z jej credo. Bo jeżeli credo mojej duszy jest takie, że chcę przeżyć życie piękne, bogate, nasycone, wspaniałe i przyjemne, a więc bez nadmiernych wysiłków, bez stawiania przed sobą wymagań, które będą mnie unieszczęśliwiały, to raczej takie nastawienie, że musi być trudno, nie jest zgodne z tym credo. Dusza zawsze ci powie, czy z czymś się zgadza, czy nie. Dziękuję wam bardzo za to, że byliście dzisiaj ze mną.